Yellow and white. Yellow and white. Yellow and white.
Siemka, jestem AgroSkyper Team. W tym odcinku zajmiemy się kultywowaniem pola. Jak widać, tutaj już wszystko zrobione prawie. Tamto też zrobione, no wszystkie inne pola też są już zrobione, więc aby zostało to. No, będziemy jeździć Claasem Xerionem trzy tysiące osiemset Track V C oraz kultywatorem Villa. Jest to nawet, no nawet bardzo duży kultywator. Ten zestaw jest nawet fajny, dobrze się nim robi. No, spalanie jest dosyć duże, ale ciągnik jest fajny. No, ładny promień skrętu, zwrotny jest. No, oczywiście dziwkę zrobiłem na dzień dobry. To jest po pszenicy ściernisko. Była też prasowana słoma. Bele były zebrane, ale jeszcze jedna bela została. To będzie trzeba ją wziąć. Przyjadę ładowarką i wezmę. Mi się już nie chciało specjalnie jechać po tą jedną. No, no nawet się jedzie w jedną stronę dosyć długo, ale to i tak nie jest źle jak na tamte pola, co miałem przedtem. Ja mogę mieć katar, bo jestem trochę przeziębiony.
No tam jest ta kostka, może ją widać. Koło wiatraka tam jest po prawej. Tak, to, to było jeszcze chyba pytanie w komentarzu, czy powrócę do L S A trzynastki. No trzynastka, no jak trzynastka, no już trochę ta gra już ma... Mm, jakby to powiedzieć, no ta gra już ma trochę ponagrywane na moim kanale. No duże serie nawet zrobiłem, sezonów. A mianowicie no nawet ich było dużo, ale wyświetlenia były po prostu malutkie. Może teraz by lepiej szło, bo teraz więcej udostępniam filmy i w ogóle. Ale nie wiem, czy by to coś pomogło. Bo trzynastka to już jest taki trochę przeżytek. No nie wiem, czy ktoś by jeszcze to oglądał. Kolega nagrywa jedenastkę, to nawet mu idzie. Eee, no ale trzynastka to tak myślę, że z czterdzieści wyświetleń by było max. No tutaj dam jakąś fajną miniaturkę, jakiś fajny tytuł. Jakoś to nawet nagram, no to jest tak czterysta wyświetleń. No ale nie wiem, jakby to wyszło z trzynastką. No teraz to wychodzą te najlepsze mody właśnie, bo wszystkie te teamy, co miały te mody prywatne, to właśnie wydawają mody do trzynastki. Było to tam właśnie dużo tych Zetorów, yy, z tych Z T S-ów szesnaście dwieście czterdzieści pięć, dwanaście sto czterdzieści pięć. No i w ogóle Ursusy jakieś tam wyszły i jeszcze coś tam. No teraz też jakiś team wydał mody, które miały być już dawno wydane. A mianowicie są to, e, Zetory i Ursusy. Też takie coś w stylu Roltech, ale no oczywiście inne tekstury, nie? Bo czymś to musi się różnić, no ale z wyglądu bardzo fajnie się prezentują. Wyszło ich dosyć dużo, więc pobiorę je wszystkie tak jeszcze, jakby mnie kiedyś chcicia na L S A trzynaście naszła. No ale mówię, no wątpię, żeby jakąś furę zrobił trzynastką. Przez jakiś czas dawałem filmiki z dziewiątki. No nawet wyszło niektóre, y, filmy. No tylko, że też wyświetleń było średnio, ale tak nie, nie było mało. Z czterysta czy pięćset było. Nie wiem jak teraz. W sumie to sprawdzę na telefonie.
O, się zapatrzał. Teraz właśnie jak to oglądacie, to przysyła mi się filmik ze zbierania balotów Ursusem szesnaście czternaście. Potem jeszcze będzie jeden filmik yy, i potem dopiero będzie ten, nie? Więc jeśli to oglądacie, to już filmik ze zbierania bel, presowania i takie tam inne już są. Następny filmik potem to będą sianokosy. Yy, no nawet fajnym sprzętem. Tylko szkoda, że połowa sprzętu to oryginal gówno, ale bo nic oczywiście z modów ciekawego nie było, więc musiałem być zmuszony kupić właśnie oryginal, niestety. Zaraz powiem, jak to z tą dziewiątką było. Ostatni filmik z dziewiątki to była kultywacja dwieście sześćdziesiąt wyświetleń. Poprzedni filmik to było, już mówię, kurde, taki odstęp między tymi filmami z dziewiątki, że nie wiem, czy mnie czasami przez muzykę ich nie zablokowali, bo nie mogę coś znaleźć. Aż mu minął. O, cicho, bo jest. E, ze zbierania balotów jest czterysta sześćdziesiąt trzy wyświetlenia. Ze żniw aż sześćset czterdzieści osiem. A z orki i obornika pięć tysięcy osiemset siedemnaście, co mnie teraz bardzo zaskoczyło. Aż rzadkość, że mam tyle wyświetleń na kanale. To jeszcze dzisiaj dwie łapki w górę, trzy w dół, no zawsze ktoś się dopieprzy, jakiś debil ze szkoły pewnie hejtuje. Yy, no i co tu jeszcze mówić? Yy, teraz może zobaczę jakieś filmiki z trzynastki, zobaczę jak to idzie, bo naprawdę nie wiem, czy się za to zabrać, czy też nie. Piszę Farming Simulator trzynaście. Nie wiem, czy pójdzie filtrować w jakiejś się chce kolejności. O, na żywo wezmę. O, oczywiście live'a nie ma. W sumie nie, nie wiem, jak się robi live'a. Też bym kiedyś chciał zrobić. A nie wiem, jakby to wyszło w ogóle, bo nigdy jeszcze z takim czymś nie eksperymentowałem.
Cze, no coś jest spieprzone, bo brak wyników mi pokazuje cały czas. No chyba nie ma takiej osoby, co, co by tego nie nagrywało. Piszę po prostu L S trzynaście. No jeden rok temu, dziesięć miesięcy temu, jedenaście miesięcy temu. No znowu muszę we filtr wejść. No tutaj mi wyszły filmiki, to też po ileś, jeden, jeden ma nawet dwieście osiemdziesiąt tysięcy wyświetleń. Coś masakra. Ja nawet tyle na swoim kanale nie mam. Się Szczęściarzowi pod jednym filmem tyle zrobiło. Nieźle, nieźle. To jest oczywiście filmik większego youtubera niż ja. Yy, a mianowicie Mati X X L dziewięćdziesiąt dziewięć. No jest bardziej popularny ode mnie. No, czy teraz ktoś jeszcze... Najmłodszy jaki znalazłem to pięć miesięcy temu filmik z trzynastki. No jakiś tam Piotrek Agrikulturę. Tydzień temu przesłał filmik i dwadzieścia trzy wyświetlenia. Szału nie ma. Majster L S filmik przesłał trzy dni temu, wyświetlenia trzydzieści dwa. L S trzynaście, Buska, Buźka i Kipi Kurku. I wyświetlenia pięć, więc no chyba nie ma zbytnio sensu. Jakiś tam niemiecki youtuber Blue E C pięć tysięcy czterysta siedemdziesiąt pięć dodał filmik dzień temu i trzysta sześćdziesiąt trzy wyświetlenia. Nawet nieźle. No ale to trzynastki to nikt prawie tego nie ogląda, jak widać. Więc myślę, że sobie ten temat odpuszczę. Kurde, znowu.
Ciągnik ma aż trzy biegi do tyłu. Ale za szybko jeździ. Nie to tak szczególnie realistyczne. Już F P S spadły. Oczywiście animacje też nie są zoptymalizowane. Ale zmiany między L S-em trzynastką a piętnastką są prawie żadne. Jedynie to, że dodali brudzenie się oryginalnych gównianych maszyn. To i tak chyba połowa modów do trzynastki miała brudzenia się. No chociaż nie może połowa, ale jakaś część na pewno, chociaż trzydzieści do czterdziestu procent. E, no i co tu jeszcze? No, dodali te drzewa, migacze, niektóre ruchome te komputery w środku, tam od paliwa i tam od prędkości, od obrotów. Jeszcze nawet nierealnie chodzi, bo, bo obroty wchodzą na maksa, jak ciągnik przekroczy maksymalną prędkość. Czy jak ma maksymalną prędkość. No powinno być takie coś chociaż, że jest jakaś animacja biegów, że silnik chodzi tak jak na przykład w Spantaires czy P T S-ie. No na pewno by było to ciekawsze niż takie coś, co jest teraz, nie? Taka fizyka jazdy już jest od dwa tysiące dziewiątego roku. Tutaj się za bardzo nic nie zmieniło. No tu już powoli kończymy to pole. No jest to odcinek typu let's play. Bo no z muzyką to po prostu mi się już kończą pomysły, jaką muzykę dodawać, nie? Bo no nie, nie dam nic z lat siedemdziesiątych, bo to by była hańba. Disco polo tak słabo trochę wychodzi w nagraniach. Same jakieś teksty, niunia, siusia, dupa, pizda i takie tam. No to myślę, że yy, muzyka taka by była lepsza, takie no jak na S C na przykład leci. No ale to też połowa właśnie się nie nadaje, albo głupio wyjdzie, albo coś. No to właśnie pomysły mi się kończą, też nie znam zbytnio dużo tytułów piosenek. I w ogóle mi się dużo piosenek nie podoba.
Więc ich nie dodam, oczywiste. No, chyba żebym dodał z jakimś właśnie dźwiękiem silnika filmiki. A to też by głupio wyszło, bo, bo po prostu dźwięki silnika w farmingu nie są zbyt dopracowane. Tym bardziej jak się wyjdzie z ciągnika. To może stoisz dopiero, jak stoisz może tak, nie wiem, kilka kroków od ciągnika, to wtedy łaskawie ci się jakieś dźwięki pojawią. To też by kijowo wyszło. No to pole już robię kilka godzin. Trzy godziny może już robię to pole. Oczywiście belka, muszę ją zepchnąć. Pewnie zaczepiła o kultywator, to jest po prostu pewne. Może spadnie. Jak nie to tam na zakręcie, jak nie to tam na końcu bym ją nawet wolał przetransportować. Nie wiem czy tam, ale tam chyba jest jeszcze jedna. Nie, tam jest chyba jeszcze pokos zostawiony. No. No do tej piętnastki to się mogli bardziej przyłożyć nadal. A ta oryginalna mapa to na tym to nigdy nie będę ani grać, ani nagrywać, bo to po prostu to jest takie gówno, że szkoda gadać. Nie dość, że jakieś badziewne tekstury, to jeszcze domki, co wyglądają jak w Simsach. Pola to jakieś naleśniki. W ogóle ani żadnych przeszkód, ani po prostu kwadraty jak, jak nie wiem, w jakiej jakiejś najbardziej gównianej rolniczej grze, jak w Agrarze na przykład takie pola były. No w realu to, to też są takie pola, ale no dużo jest też takich, co są na przykład takiego kształtu jak to, nie? Ja puszczę tutaj pracownika na tę końcówkę, a ja sobie tą belkę pojadę ładowarką. O, tu już jest sprzęt do kiszonki, jak widać. To jest ładowarka. Nie do kiszonki, tylko do trawy, co ja gadam. Na kiszonkę jeszcze czas. No ładowarka Merlo, animacje wszystkie wszelakie są. Fajna bardzo te skrypty i w ogóle polecam.
O, filmik się już dodał na YouTubie. Ja na telefonie sprawdziłem. Czarny dym z tego aż leci. Właśnie te, ta animacja dymu jest też zbiedzona. Patrzcie, jak teraz to wygląda. W ogóle przez wszystkie drzewa przenika i się robi takie przezroczyste, to wygląda trochę do dupy. Jakby była taka animacja, jak Lechu zrobił do trzynastki w tych wszystkich Zetorach, no to to by był kosmos. Że spaliny zostają w powietrzu, no ale to by było bardziej na stare ciągniki niż na nowe. Bo przy nowych tak to za bardzo nie wygląda. Ale to na pewno by było lepsze niż takie gówniane coś. Co nawet wygląda fajnie pod takim kątem, ale pod kątem jak już jedziesz przez jakieś drzewo, to po prostu się robi jakieś przezroczyste coś. Zrobię fotkę na miniaturkę. Stój, gamoniu. Kurde, tego pracownika jak zaraz w dupę kopnę. Oczywiście chcę jak najwięcej wyświetleń, jak każdy. Teraz już wiecie, jak powstają miniaturki do filmu. Znowu nagranie przerwało. Jak zawsze. Belkę już zebrałem, nie wiem, czy to się nagrało, ale chyba nie. No ta ładowarka też dużo nie pali. Ten Claas pod tą górkę pali pięćdziesiąt litrów na, he na hektar, czy tam na godzinę, czy nie wiem, w jakim czasie to się liczy. A ta ładowarka osiem, no to jest w końcu ładowarka, to ma taki silnik jak sześćdziesiątka. Oczywiście mi się miniaturka do filmu pod zbieranie belek z Ursusem ustawiła po Mateusy, zaraz muszę ją zmienić. Cicho być.
Patrzcie, jak te ślady znikają, albo mi się wydaje. Nie jest. Ze kabiny znikają, a tutaj to nie za bardzo. Te ślady mi się trochę za grube wydawają, jak na taką ładowarkę, ale może mi się wydaje. Też te ślady są trochę niedorobione, bo znikają. Jak jadę na przykład z przyczepą, to wracam z powrotem, te ślady przede mną znikają. Niby jest taki mod, żeby to pobrać, żeby e, dłużej zostawały, ale no nie, nie będzie tego szukać, nie wiem, jak się to nazywało. Chyba zależy od mapy. Na jednej mapie są długo, na niektórej krótko i grałem na Battle Village V dwa chyba. Tam gdzie był sezon z tymi pędami, no to Lamborghini ładowałem chyba cztery godziny i żaden, żaden nawet najmniejszy ślad nie zniknął. Sprzedano. No to na dzisiejszy odcinek by było na tyle. Tak nawet dosyć długi się nagrał, więc zapraszam do subskrybowania kanału, oceniania filmu i na inne odcinki. Do zobaczenia.